Piękny, a co najważniejsze zdrowy uśmiech to cel wielu osób. Dlatego też powstał produkt ibright, który pozwoli Ci w krótkim czasie wybielić zęby o kilka odcieni. iBright na tle innych produktów wyróżnia jego wysoka skuteczność, a także szybkość działania. Już po kilku tygodniach będziesz cieszyć się pięknym wyglądem Twojego uzębienia. iBright został przetestowany laboratoryjnie i jest polecany przez lekarzy, dzięki czemu możesz być pewny, że jest nie tylko skuteczny, ale i bezpieczny dla szkliwa. Specjalna receptura, za pomocą której powstał iBright, pozwoli naszym zębom uzyskać wymarzoną barwę oraz także je nawilżyć, co sprawi, że pozbędziemy się nadwrażliwości. Decydując się na 5-dniową kurację, sesje wybielające odbywają się tylko pierwszego, a także piątego dnia. Natomiast w przypadku podjęcia decyzji o 7-dniowej kuracji, sesje wybielające zęby odbywają się pierwszego, czwartego, a także siódmego dnia. Każdy zestaw iBright zawiera wzornik odcieni, 5 chusteczek wybielających z fluorem, spray przygotowujący 5 ml, żel do wybielania 15 ml, silikonową nakładkę, która idealnie dopasowuje się do szczęki, a także 5-watową lampę LED. Jeszcze nigdy wybielanie zębów nie było tak łatwe. Mimo wszystko, decydując się na iBright, otrzymasz wszelkie instrukcje, które pozwolą Ci poprawnie korzystać ze wszystkich akcesoriów zawartych w zestawie iBright. Nie zwlekaj, zadbaj o ładny wygląd Twojego uzębienia. Zdecyduj się na iBright już teraz.